Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Właśnie wróciłam z pracy, jestem piekielnie głodna, więc dzisiaj będzie rzeczywiście bardzo szybko. Po drodze kupiłam dużą ilość młodego szpinaku, resztę składników mam w domu i przygotuję spaghetti ze szpinakiem i z przepysznym sosem serowym. Bardzo lubię to danie nie tylko ze względu na smak, ale także właśnie ze względu na szybkość i prostotę przygotowania. Gorąco polecam, jeśli Wam się spodoba, jeśli zechcecie je zrobić, to po przepis i składniki zapraszam jak zawsze na www.skutecznie.tv. A teraz już szybko pokażę, jak błyskawicznie można to przepyszne danie przyrządzić. I do tego filmiku także bardzo serdecznie zapraszam. To będzie porcja na jedną osobę, zatem biorę 100 gramów makaronu spaghetti, ja biorę pełnoziarnisty i gotuję go według przepisu na opakowaniu. Zagotowuję zatem sporą ilość wody, mniej więcej litr na tę ilość makaronu i gotuję go w osolonym wrzątku mniej więcej 7-8 minut, bo chcę to spaghetti al dente. Makaron ugotowany, szpinak umyty i osuszony. Szykuję zatem ostatni składnik dania, czyli jeden z moich bardziej ulubionych sosów serowych. Przygotuję go na bazie sera pleśniowego. Mam tutaj 50 gramów sera typu rokpol. Wkruszam go do miski. A tak naprawdę może być tutaj wykorzystany dowolny, ostry, zdecydowany w smaku mazisty ser, na przykład pikantny cheddar czy inny ser pleśniowy. Także owczy i kozi się sprawdzą, w zależności od tego, co lubimy i na jaki ser mamy w danym dniu ochotę. Teraz 2-3 łyżki gęstej, kwaśnej śmietany, takiej do zup i sosów. Ja biorę 18, ale spokojnie można wziąć także 12. Śmietanę jeszcze później dodam, w zależności od tego, jaka konsystencja sosu wyjdzie na patelni. Na razie robię taką wersję bazową. I jeden ząbek czosnku, drobno go siekam lub przeciskam przez praskę i dodaję do miski. Całość dokładnie mieszam, rozcierając ser pleśniowy w śmietanie na gładki, niemalże kremowy sos. Jeśli przeszkadzają Wam grudki, to można go przetrzeć przez sito. Ja lubię taki wygląd rustykalny, mi to nie przeszkadza, więc po prostu rozcieram go łyżką. Gotowe. Myślę, że przy tej ilości sera w zasadzie nie ma to znaczenia, ale wspomnę, dla tych, którzy lubią podmieniać śmietanę na jogurt, to spokojnie można ją podmienić na jogurt naturalny i ten jogurt także dobrze się w tym sosie odnajdzie. Wyszedł taki bardzo gęsty sos, ja dodam jeszcze 2 łyżki śmietany. Można doprawić solą i pieprzem. Ja wolę zrobić to na końcu, czyli doprawić finalne danie solą i pieprzem już na patelni. No i czas łączyć składniki. Rozgrzewałam zatem patelnię z niewielką ilością oliwy z oliwek. Oliwa ma być gorąca, ale trzeba uważać, żeby jej nie spalić. Jeśli wolicie, można ją podmienić na olej roślinny. Dodaję mniej więcej jedną łyżkę.
I kiedy oliwa się rozgrzeje, tak jak wspomniałam, trzeba uważnie obserwować, żeby się nie przepaliła. Kiedy zacznie dymić, jest już za późno i trzeba ją zmienić. I na rozgrzany tłuszcz dodaję umyty i osuszony szpinak. Ja tu mam 120 gramów liści świeżego szpinaku. Jak widzicie, on bardzo szybko traci swoją objętość. Smażę na nie za dużym ogniu jakieś 2-3 minuty. I kiedy szpinak straci jędrność i zmniejszy swoją objętość, przypruszam go odrobiną soli, taka solidna szczypta. Mieszam, po czym dodaję przygotowany wcześniej makaron. Mieszam tak, żeby makaron obtoczył się w oliwie i mniej więcej wymieszał ze szpinakiem. Po czym wyłączam grzanie i dodaję przygotowany sos serowy. Wspaniały zapach. Podaję od razu prosto z patelni i jest to naprawdę świetny i sycący posiłek. Oczywiście także bardzo smaczny, ale to już pozostawiam Waszej ocenie. Mi bardzo smakuje, więc gorąco polecam. I gotowe podaję oczywiście na gorąco. Ja z ulubionymi pomidorkami koktajlowymi, które świetnie pasują do zdecydowanego smaku tego serowego sosu. Mam nadzieję, że danie Wam posmakuje. Gorąco zachęcam do jego przygotowania i na koniec jak zawsze życzę smacznego.